Koniecznie zapoznaj się z tym materiałem. Tych aplikacji na pewno nie znałeś, a pomogą Ci w studiach. Sztuczna inteligencja może pomagać studentom w nauce. Oto moje dwie propozycje aplikacji opartych na A I. Grammarly. Grammarly to narzędzie oparte na A I, które pomaga studentom poprawiać swoje umiejętności pisania. Analizuje tekst pod kątem błędów gramatycznych, ortograficznych, interpunkcyjnych i stylistycznych, oferując sugestie poprawek i ulepszeń. Grammarly może być używane do poprawy prac pisemnych, esejów, artykułów i innych dokumentów. Duolingo. Duolingo to popularna aplikacja do nauki języków obcych oparta na A I. Wykorzystuje interaktywne ćwiczenia, quizy, gry i sztuczną inteligencję do nauczania różnych języków. Studentom umożliwia rozwijanie umiejętności słuchania, mówienia, czytania i pisania w wybranym języku. A Ty? Z jakich aplikacji korzystasz? Podaj swoje sugestie w komentarzu.